Podatek od deszczu, podatek od śmieci, podatek rolny, podatek od nieruchomości. Za chwilę będzie podatek od ruchomości, a już jest. Od fotowoltaiki zaraz zrobią podatek. I jeszcze od czego? Ja się pytam jeszcze, od czego podatek ma być? A, jeszcze o tym zapomniałem. Zdrowotnym od działalności, od dochodu. Ten to jest w ogóle super wymyślony. Próbowałem do ZUS-u zadzwonić i zapytać, dlaczego podatek, bo ja to nazywam podatkiem, oni to nazywają składką zdrowotną. To jeżeli to jest składka zdrowotna i ja ją płacę od dochodu, to ja się pytam, jak ja zachoruję i pójdę do szpitala, to czy ja będę miał tam, nie wiem, na przykład dużo zarabiam. Załóżmy, że dużo zarabiam, bo na tych YouTubach to się zarabia miliony. Zresztą to wiecie o tym już wielokrotnie mi pisaliście w komentarzach. I jak ja te miliony zarabiam, to jak ja od takiego miliona na przykładowo muszę zapłacić 9% podatku, już wam tu liczę, zaraz wszystko wam powiem. Milion razy 9%, słuchajcie, 90 tysięcy. Ja się pytam, czy jak ja pójdę i od tego miliona zapłaciłem te 90 tysięcy podatku, to ja dostanę jakieś lepsze złote łóżko? Czy będą mnie tam masowali? Czy jeszcze inne rzeczy będą mnie tam robili? Znaczy na pewno będą mnie tam robili, bo zazwyczaj tak i tak będę musiał pójść na prywatne leczenie, bo jakbym czekał na NFZ, to mógłbym się nie doczekać i mógłbym zejść wcześniej, niż się zdecydowałem leczyć. Więc ja się pytam, który mądry wymyślił składkę zdrowotną od dochodu? Przecież to się kupy nie trzyma. To się kupy nie trzyma. A tak swoją drogą ciekawe, jakie podatki jeszcze wprowadzą. Bo kiedyś mój szwagier powiedział takie mądre słowa. On mówi, słuchaj, bo ja mówię, ty, co ty narzekasz, podatki są małe. A on mówi, tak, oni wam wprowadzają 100 małych podatków. Jak to zsumujecie, to będzie więcej niż powinno być. A Pan Jezus powiedział kiedyś, dziesięcinę będziecie płacić. Gdzie jest ta dziesięcina? W tej chwili z dochodu to wy oddajecie jakieś 50, 45 do 60%, zależy. A jak jesteście za bardzo obrotni, to oddajecie jeszcze więcej, bo jeżeli zarabiacie powyżej tam, nie wiem, 200 tysięcy złotych rocznie, to płacicie 32% podatek. A idź pan w chuj.